Yo, jak się macie? Ja jestem Grafuch i zapraszam was do kolejnego komentarza live z gry Call of Duty Advanced Warfare. Jak widzicie, sobie gram kf5 Breakneck, elitarne, ma ta broń bardzo dużą szybkostrzelność. Nie jest to moje ulubione kf5, ale dużo osób naprawdę twierdzi, że jest znakomita. Mi osobiście ono nie pasuje, tak? Te feelingi w ogóle nie za bardzo mi leży, ale nie mówię, że broń jest na przykład jakaś tam, nie wiem, tragiczna, tak? Że nie da się nią grać, czy tam, że jest słaba. Jest spoko nawet. Dobra, dobra, bo tutaj się strzelamy, latamy, a tutaj mamy gościa za plecami. Minusem bardzo dużym tej broni jest to, że nie ma powiększonych magazynków, co dla mnie to jest absolutny mus, tak? Powiększone magazynki, absolutny mus do każdej broni, ponieważ w Advanced Warfare trzeba wywalić naprawdę czasami i po magazynku, tak? Takim przysłowiowym magazynku. On tam leży? Nie. To już ciało jest, dobra. Więc to jest to, przez co ja tej broni nie lubię, tak? To powoduje, że źle mi się gra z tą kiwerką. O nie, on tam siedzi. On tam gdzieś siedzi. Spróbujmy mu plecy zrobić. Gdzie on siedział? Tutaj jest pięknie. <clears throat> Wyrolowany został. Ten kolega gdzieś... Tutaj jest, dobra. O cholera, mam snajpera za sobą. Ja pierdzielę, tylko nie snajper. Dzięki. MP11 masz, ładnie. Ogólnie nie grałem bardzo, bardzo długo już w Call of Duty Advanced Warfare, ani jakieś inne. Czekajcie, ja tam spuszczę im bombing rana na łeb. I trochę nie mam cela, tak? No to widać strasznie, jak nie mam cela, nawet bym powiedział. Dobra, ja stąd muszę spadać. O nie, nie. O nie, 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 ale przez cholernego dasha znowu ginę, nie? Strasznie nie lubię tego dasha. No, to nawet jak długo grałem na padzie, to nie byłem przyzwyczajony do tego. Wziąłem sobie też inne score streaki, coś innego, coś ciekawszego może. <coughs> Zobaczmy, jak podziała mój atak laserowy, czy jak go zwać. Double kill. Nice, nice, nice. Gdzie się koledzy respicie? Chyba z drugiej strony już, co? No patrzcie, zrespił się, przy mnie się zrespił w jaskini, no czaicie to. Jak się mogłeś tu zrespić? No jak ty się mogłeś tu zrespić? Jesus Christ.
Mniejsza z tym. Mniejsza o większość, jak to się mówi. Ciśnijmy dalej. Boże, ten snajper to... Mam farta do niego, nie? Ale coś czuję, że prędzej czy później zaraz tutaj takiego wypałaci mi no-scope'a gongowego, że nawet się nie ruszę. Już będę leżał. Gdzie jeszcze tam jesteś? Dobra, pobiegnę dołem. Gdzieś mi się wydawało, że tutaj są przeciwnicy. No właśnie, tutaj leży. O, dokładnie. Dokładnie siosieńko. No, tam jest ten snajper. Robimy podchody z innej strony. Dobra, mamy UAV-ka po raz kolejny. I mało życia. Więc przydałoby się tutaj trochę mądrzej to zrobić. Bombing runa puszczę sobie na drugą stronę. Niech leci. Ach, leć, mój przyjacielu. Nade mną gdzieś jest. O, oni tutaj respa teraz mają. Ja sobie na niego poczekam chwilkę. No, dokładnie. O, fuck! Na granata wpadłem, to jest Call of Duty, nie? Ja pierdzielę. Takie randomowe śmierci. Bycie cholera jasna. Peszek. To się nadziałem na tego granata naprawdę pechowo. No, już troszkę lepiej celam. Tak jak celuję, to lubię. Że to celowanie jest dokładniejsze. Z opóźnieniem, ale padł. Teraz, gdzie wy będziecie? Nade mną jesteś. Pode mną. Nie wiem, za mną, przede mną, kurczę, wszędzie. Na całej długości, na całej linii tam gdzieś się porespili. Byli wszędzie, dosłownie, byli wszędzie. O, właśnie, wiedziałem, że dostanę w końcu gonga od snajpera, nie? To było do przewidzenia. Długi strasznie ten mecz jest na TDM. Plecy, kochane plecy. Jezu, nie przeskoczyłem tej cholernej barierki, chciałem spaść tam do tyłu, nie? A nie mogłem jej przeskoczyć, nie przeskoczyłem jej się zawiesiłem, no i to już była dupa w sumie. Dobra, przybiegłem stąd, więc tutaj będą przeciwnicy, skąd przybiegłem, to jest taka logika.
No chodź tutaj, bo cię nie będę gonił, ja mam SMG-ka. No właśnie. Ja mam SMG. O, fuck you. A ty masz Akaripa, jesteś lepszy. No ale dobra, wygraliśmy 75 do 45. Tak na szybko wpiłem. Jak widzicie, rzeczywiście moja celność nie jest za dobra. 25 do 6 nie jest najgorzej. Próbowałem złapać gości wyprestiżowanych, no ale jest teraz godzina 13 i byłem w paru lobby i nie znalazłem nikogo wyprestiżowanego tak dobrze, więc no to najbardziej wyprestiżowani gracze jakich znalazłem. Ale będę się starał szukać dalej, więc do zobaczenia. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, saluto żołnierze.